Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty Feng Shui na dzień 29 marca 2023 roku. Kochani moi, środa, dzisiaj jest środa, 29 marca. Moi drodzy, jeśli chodzi o zwierzę, to patronem dzisiejszego dnia jest pies według chińskiego zodiaku, a patronuje również nam na swym urzędzie ósmy urzędnik. To właśnie on objął swój urząd w swej całej krasie i okazałości. Kochani moi, przypomnę, że dzisiaj jest dzień punktu zwrotnego. Księżyc osiągnął swoją kolejną fazę. Moi drodzy, jeśli chodzi o miesiąc, to pamiętajmy, że mamy w tej chwili rozbieżność między kalendarzem solarnym i lunarnym. W tej chwili mamy władztwo drewnianego królika według kalendarza solarnego, a według lunarnego rozpoczęło się już władztwo nowego zwierzątka, a mianowicie ognistego smoka. A ósmy urzędnik, moi drodzy, ósmy urzędnik. Zagrożenie, tak brzmi jego nazwa. Dzisiaj, moi drodzy, zaleca się takie czynności troszkę wyciszające, bym powiedziała. To doskonały dzień na modlitwę, świetny dzień na medytację. Jest to też również, moi drodzy, bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju prace wykończeniowe w domu. Świetny dzień na instalację urządzeń gospodarstwa domowego. Jest to również świetny dzień na przemeblowanie domu, mieszkania, słuchajcie, powierzchni jakiejś usługowej, służbowej, biurowej, zgodnie z zasadami Feng Shui. Jest to świetny dzień również na ustawienie łóżka zgodnie z zasadami Feng Shui. I moi drodzy, świetny dzień również na to, żeby wprowadzić do naszej przestrzeni odpowiednie remedia zgodnie z zasadami Feng Shui. Dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania dalekich podróży i podpisywania kontraktów, a także pochówku zmarłych. Moi drodzy, pamiętajcie, planując swoje codzienne czynności o pustym kursie Księżyca, informacje na ten temat linkuję na dole w opisie filmiku. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, konia i psa, neutralny dla bawołu, węża, kozy i świni, a zły dla szczura, smoka, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia jutro.